Cześć, cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z BestPalm kropka p l. <coughs> Przepraszam, powróciłem do świata żywych, tak? Bo przez pewien czas byłem w Hadesie, yy, gdyż dopadła mnie tak zwana grypa niemiecka. Trzymała mnie, że tak powiem, bite siedem dni. Także typowa niemiecka grypa, siedem dni gorączki po trzydzieści osiem stopni. <coughs> trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, ale jestem. Także nie ma co się obawiać. Nic nie jest stracone. Dalej zapalmiamy Polskę. Słuchajcie, dzisiaj taka pogadanka na temat odkrywania roślin. Bo już na naszej grupie zauważyłem, że bardzo dużo ludzi odkryło rośliny. Bo ostatnio było dziesięć stopni, dwanaście, czasem trzynaście, w nocy cztery, pięć. Więc to już jest takie, powiedziałbym, <clears throat> zachęcająco kuszące, żeby to uczynić. Zobaczcie u mnie. Wszystko. O, czekajcie, jakby to pokazać, jak pani w, w prognozie pogody. Na odwrót się jakoś pokazuje, nie? O, tu, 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 tu. Wszystko mam zakryte. Czy myślisz, że mnie nie kusi? Pewnie, że mnie kusi. Zima już jest trzeci miesiąc, zakryliśmy, znaczy zakryliśmy, ja zakryłem w grudniu. Większość z was pewnie tak samo, dlatego że wtedy przyszedł taki spory epizod mrozowy, gdzie <coughs> przepraszam, w Polsce było po minus dwadzieścia stopni, u mnie było około minus trzynastu, więc, ale prognozy mówiły o siedemnastu i o dwudziestu, jak to prognozy, tak? <clears throat> I też wtedy zakryłem. Ale czy ja już odkryłem? No nie. Czy ja już odkrywam? Nie, zdecydowanie nie. Dlaczego pan Marek nie odkrywa jeszcze roślin? Ano dlatego, że pan Marek ma doświadczenie sprzed lat. Ja rośliny pierwsze swoje posadziłem w dwa tysiące szóstym czy piątym roku, więc to już jest szesnaście lat, czy siedemnaście, czy nawet nie wiem ile. <clears throat> Te rośliny tu u mnie rosną. Pierwsza, wtedy powstała roślinka. I wiem, jak to bywa. Odkrywałem w lutym, końcem. Zdarzyło mi się, że odkryłem ósmego marca, a później chyba piętnastego ubierałem. Marzec to jest najgorszy miesiąc dla naszych roślin. To jest, powiedziałbym, ten film, który teraz nagrywam, to jest w szczególności film dla osób nowych. Na pewno jest sporo osób nowych w palmiarstwie i co roku staram się taki film nagrywać, dlatego żeby, no bo nowe osoby z reguły nie cofają się do filmów, yy, chcą, żeby im wszystko robić od nowa, pokazywać, najlepiej dawać na tacy. W ogóle ludzie już są przygotow-, przyzwyczajeni do tego, że wszystko dostają, tak? I, i w ogóle wszystko im się należy, ale <clears throat> ja tu nie jestem po to, żeby oceniać i, i narzekać. Także słuchajcie, szczególnie nowicjusze, bo starsi Starsi ludzie, starsi bracia w palmie wiedzą, że tak powiem, że nie należy się śpieszyć. Palmiarstwo to nie są wyścigi. Nic ci to nie da, że odkryjesz trochę wcześniej, co najwyżej możesz sobie narobić roboty. Oczywiście, jeżeli ktoś ma świadomość i chce odkryć wcześniej, <clears throat> ale ma świadomość tego, że może za dzień, dwa, pięć będzie musiał z powrotem zakryć, każdy może to zrobić. Możesz nawet codziennie odkrywać i zakrywać, odkrywać i zakrywać. To jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. Chodzi tylko o to, żeby nie stracić roślin lub żeby ich porządnie nie uszkodzić w marcu. Naprawdę, uwierzcie mi, mogłoby się zdawać, że marzec to wiosna. Oczywiście jeszcze mamy luty, tak? Ale już mówię, że za, za tydzień będzie marzec, tak? Bądź czujny, palmiarzu, bądź czujny, palmiarko. Nie daj się zwieść pogodzie. Ja pamiętam, pff, nawet nieraz jak z kolegą przyjeżdżają palmy, już pakujemy, wysyłamy, pracujemy w krótkich rękawach. Jest tak gorąco czasem, siedemnaście stopni. Po czym przychodzi minus dwa, minus trzy i co? I to jest dużo gorsze niż minus dwanaście przez tydzień. A dlaczego? <clears throat> Już to wszystko jeszcze raz ko- kolejny tłumaczę. Jeżeli robi się zbyt ciepło, rośliny pod naszymi osłonami mogą zacząć rosnąć. Yy, trzymamy nie, nieraz osłony w budkach poliwęglanowych. Mam jedną tam taką, o, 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 tu. Tam robi się w ogóle jeszcze goręcej, jak słońce wyjdzie. Jak roślina zaczyna rosnąć, my ją odkryjemy, tam powstają takie świeże, młode komóreczki. One są dużo, dużo bardziej narażone na mróz niż jak się kończy, niż jak się kończy okres wzrostu, czyli mamy wrzesień, październik, to, to, to jest wszystko takie już mocne, twarde, po, takie silne bym powiedział, tak? A tutaj wszystko świeżutkie, zaczyna nowe wychodzić i przyjdzie mniejszy mróz i potrafi to zabić, zniszczyć, uszkodzić. Często bardzo wygląda to tak, że mamy roślinę, na przykład trachycarpusa, gdzie żaden liść nie zostanie ze starych uszkodzony, ale stożek wzrostu zgnije, wypadnie i jest po prostu po nim i zostaje nam dziura. I co wtedy, czy roślina umiera? Najczęściej nie. Ale musisz czekać, zanim wyjdzie nowy stożek wzrostu. Już byś miał ze dwa liście, tak? Musisz czekać, aż ten stary, taki nierozwinięty, taki nadszarpnięty tym mrozem się um, otworzy. To jest brzydkie. Jesteś Kilka liści w plecy, miesiąc, dwa miesiące w plecy, a u nas naprawdę <clears throat> każdy dzień jest ważny i dlatego proszę Cię, chroń przed mrozem swoje rośliny. Przed nawet lekkim mrozem na wiosnę, bo to jest naprawdę szkodliwe. Nie sadź roślin tak samo za wcześnie. Nie sadź na początku marca, w połowie marca. Po co? Gdzie ci się śpieszy? Ja teraz już nie sprowadzam roślin w marcu, żeby szybko więcej sprzedać, szybko, szybko, szybko. Nie, ma być bezpiecznie. <clears throat> Czyli najwcześniej początek kwietnia, koniec marca może, chociaż to też staram się ostatnio nie, żeby wszystkie rośliny były bezpieczne. Wiecie, jaki to jest szok dla rośliny, która przyjeżdża z Hiszpanii, gdzie za miesiąc czy coś jak będzie ładowana, jest dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć, ona kilka dni jedzie w samochodzie, wysiada tutaj i na przykład jak nieraz rozładowujemy, pada śnieg. Niefajnie, co? Po prostu niefajnie. Jest totalny szok. Liście potrafią być poparzone, zniszczone. Chcemy oczywiście tego uniknąć. To samo może, to samo to, to nie, nie to samo, bo u nas nie jest tak ciepło, ale chodzi mi, że ta sama sytuacja może być, jak za wcześnie zaczniemy odkrywać i nie zakryjemy, bo jeżeli rośliny sobie zakryjesz z powrotem, nawet po odkryciu, przewietrzyłeś, przewietrzyłaś <clears throat> i rośliny masz, że tak powiem, yy, wywietrzone, no to możesz z powrotem je nakryć, złożyć z powrotem te kable, czy tam wszystko, co potrzeba i nic się nie stanie. Tak samo teraz przechodzą naprawdę gdzieniegdzie mega wichury, takie yy, późno zimowe i naprawdę wiatr potrafi poczynić tak wielkie szkody, potrafi połamać liście, potrafi te ogonki liściowe złamać, te blaszki liściowe potrafi złamać. I tutaj już wszystko miasz pięknie, co z tego, że nie ma mrozu i wiatr ci połamał liście, jak było plus dwanaście stopni, no ale to jest marne pocieszenie, tak? Lepiej, jak masz w taki sposób zabezpieczone, to nic się oczywiście nie stanie. Dlatego warto mieć w swoim ogrodzie oprócz palm juki. <coughs> Juka gloriosa, jedna, druga, ta widzicie już przycięta, tak? Yy, juki, juka rostrata, linarifolia i tak dalej, i tak dalej. Można by wymieniać, zielona, bakata, co my tutaj dalej mamy, agawa. Yy, zresztą wiecie, co tam jest u mnie, co tam w ogródku. Co, wiecie, co jest u mnie w ogródku, tak? I dlatego człowieka wtedy tak nie kusi, żeby odkrywać palmy, dlatego, że ma sobie na co popatrzeć. Całą zimę może sobie patrzeć, dlatego juki pod tym względem są lepsze. Oczywiście To jest kwestia gustu, czy człowiekowi się podoba palma, czy człowiekowi się podoba juka, czy jakakolwiek tam inna roślina egzotyczna. Ale jak masz takie egzotyki, to naprawdę wtedy tak nie kusi z tymi palmami. Bo czy mnie nie kusi? Oczywiście, że mnie kusi. Szybko pójść, odkryć, ale naprawdę mam już takie doświadczenie. <clears throat> Tyle razy się, yy, jakby to powiedzieć, nie zawiodłem, tylko no można tak powiedzieć. Nie, no nie można powiedzieć, że się zawiodłem, bo nie było żadnych prognoz. Nie mogę powiedzieć, że się zawiodłem na prognozie. <clears throat> Zawiodłem się na swojej głupocie palmowej na początku, że strasznie mnie kusiło, żeby to wszystko po, pootwierać, ale co? Później się oczywiście to mściło. Klełem rano, że znowu idzie mróz, że coś. Po co? Nic nie przyspieszysz, jak wcześniej odkryjesz, a naprawdę możesz zniszczyć. Jak ktoś miał takie sytuacje, niech napisze w komentarzu, <laughs> co się działo, jak nie zakrył wiosną na czas roślin. Także jeszcze raz proszę, uważaj na te rośliny, nie odkrywaj ich za szybko lub bądź w pogotowiu, żeby z powrotem je, z powrotem je nakryć, zabezpieczyć, żeby wszystko mieć pod kontrolą. A pamiętajcie, że niedługo, za miesiąc palmy zjeżdżają i dalej zapalmiamy Polskę. Także nie spiesz się z odkryciem roślin. Palmiarstwo to nie są wyścigi. Lepiej mieć przepiękne rośliny zielone, w ogóle nieuszkodzone, niż jakieś szarpidruty, które będą zniszczone albo przez wiatr, albo przez mróz, albo przez wilgoć, albo przez to i to do kupy razem, tak? <clears throat> Nie chcemy tego. Życzę Wam dużo zdrowia, mam nadzieję, że nie chorujecie, tak jak ja ostatnio zachorowałem. I co? Pamiętajcie, że zapalmiamy Polskę z bestpalm kropka p l i nie odkrywaj za wcześnie roślin. Cześć!